Edyta Olszówka lamie przepisy drogowe. Wszystko, poklonic się slynnemu aktorowi, zdjęcia. Edyta Olszówka to wybitna aktorka filmowa i serialowa. Na co dzień gra jednak w teatrach, najczęściej w Teatrze Narodowym oraz w komercyjnym Teatrze Garnizon Sztuki w rewelacyjnym spektaklu Victoria, True Woman Show. Aktorka zaliczyła jednak ogromna wpadkę, gdy ostatnio przyjechała na próby do Teatru Narodowego. Centrum stolicy. Przed mala scenę Teatru Narodowego podjeżdża male, ale jakże luksusowe auto, Mini Cooper Countryman. Wysiada z niego rozpromieniona Edyta Olszówka, a oczy smieja jej się na widok wychodzącego własnie z teatru Jana Frycza. Już z daleka aktorka sklada dłonie jak do modlitwy i nisko klania się mistrzowi aktorstwa, oddając mu w ten sposób hold. Dopiero po chwili wpadaja sobie w ramiona. Co prawda Edyta Olszówka i Jan Frycz w teatrze grają w różnych spektaklach, ale mijaja się za kulisami. Jak ostatnio, przed teatrem. Dla aktorki musi to być nie lada przeżycie, bo aż zlamala przepisy drogowe. Parkując obok teatru zostawila kilka stojących przy chodniku samochodów. Niczym się jednak nie martwila i popędzila do teatru na próbę. A przecież za taki wyczyn grozi od 100 do 300 zł mandatu i 1 PKT karny. Zobaczcie w naszej galerii, jak Edyta Olszówka lamie przepisy i klania się Janowi Fryczowi.